Ostatnio wrzuciłem wam post na społeczność na YouTubie i tam napisałem, żebyście podali mi nazwy waszych kont w Brawl Stars. No bo rozpoczynam nową serię, w której będę oceniał właśnie wasze profile z jakimiś YouTuberami. I pierwszym gościem jest Damian, siemanko.
Siema!
Wybrałem 10 kont i dzisiaj razem je ocenimy, ale spokojnie. Jak nie ma tutaj waszego konta, to się nie przejmujcie, bo mogę was ocenić w kolejnym odcinku z tej serii, więc jeśli chcecie, wystarczy, że zostawicie łapkę w górę pod tym odcinkiem. To jest bardzo ważne, no bo muszę wiedzieć, czy ta seria wam się podoba. Oprócz tego trzeba zostawić subika na moim kanale, no bo oceniam tylko i wyłącznie moich subskrybentów. No i trzecia rzecz to napisać w komentarzu wasz nick w Brawl Stars, nazwę waszego klubu, najlepiej to jego ID, no i to ile macie pucharków. Kolejny odcinek będzie z jakimś innym youtuberem, więc przy okazji możecie napisać, z kim byście chcieli, żebym go nagrał. No i szybciutko przypominam o wpisaniu kodziku torii w sklepie Brawl Stars, bo każda osoba, która coś kupi z moim kodem, będzie pozdrawiana na kolejnym jakimś moim odcinku. No to co, moi drodzy, jesteśmy już w lobby i pierwsze co robimy w tej serii i zawsze będziemy robić, to oceniamy konto gościa, więc panie Damian, wchodzimy na twoje konto.
Aha!
<laughs>
Siemano, witam wszystkich. No dobra, ocenka najpierw mojego konta.
Dokładnie tak. Możesz się tutaj pochwalić, jak to u ciebie wygląda, wejść na swój profil i zobaczyć. Opowiedz.
No to tak, no ja widzę, że mam prawie 33 tysiące puszek, niedługo będzie wbijane. Co, no ligę drużynową mam raczej słabą, solo ligę też, no jakoś za dużo tego nie grałem póki co.
Okej.
Ale widzę, że 3 na 3 u mnie się poprawiły, ponad 3000 już.
Jeszcze jakbyś tak zwycięską pasę dobił do 50, to już dopiero by było pięknie, ale masz większą ode mnie i tak.
Ale wiesz co, na razie się nie skupiałem na tym, żeby robić tą zwycięską pasę, ta sama sobie tak przyszło, nie? Bo mam jeszcze takich zadymiarzy, co mam na low, jak sobie weźmiesz od najmniejszej ilości pucharków, to tam będziesz widział, że mam sporo takich zadymiarzy na po 200 czy coś, do próbowania jakiejś zwycięskiej pasy to nawet git, nie?
Okej. Rzeczywiście, no, są.
Ale no jeszcze nie kombinowałem tak, żeby <laughs> ją tryhardować.
Okej, generalnie patrzcie na jego rangi, nie?
Może jakiś przyszły odcinek.
34 Larry i Lori, 30 Charlie, no za tutaj mocne plusiki.
O tej 34. Larry Lori to nie chcę rozmawiać, nie?
<laughs> Lepiej nie wspominajmy, no to fakt.
<laughs> Nie chcę gadać.
<laughs> Ale generalnie jak byś ocenił swoje konto? Bo ja tak tylko dodam, że porównujemy do najlepszych kont, które mają ponad 100 tysięcy pucharków, do tych graczy.
Okej, względem takich kont, no to nie wiem. To nie za dużo. <laughs> Ale dobra, no to powiedzmy, że 7, nie?
<laughs> Okej, siódemeczka. No ja też bym właśnie coś tak podobnie dał.
Albo, dobra, ja sobie daję 8, bo mam fajną ikonkę.
A, okej, tak.
Bo zobacz, bo tutaj za wymasterowanie tego nowego brawlera, nie?
O, no rzeczywiście, to jest taka dosyć rzadka.
<laughs>
Ikonki też się liczą i przechodzimy już do konta pierwszego z was, ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie, że my patrzymy tak naprawdę na wszystko, nawet na skina, którego macie ustawionego w lobby, dlatego myślę, że taka ciekawa opcja, więc musicie wszystko dopracować na swoim profilu. A więc, moi drodzy, pierwszą osobą, którą sobie ocenimy, jest Łukasz z klanu Pałki Bibi, mocny klanik w ogóle.
O chłopie, najwyższa liga solo, mocno.
Ej, ciekawe konto ma, w ogóle fajny skinek już ustawiony do max, od razu za to plusik. No, zwycięska passa taka całkiem solidna, winki 3 na 3 mi się bardzo podobają, nie wiem jak tobie.
<laughs> Dużo, dużo, no dużo więcej niż u mnie.
<laughs> Dlatego teraz...
Dobra, ja czekaj, ja zmieniam ocenę mojego konta na, nie wiem, 5.
<laughs>
Jednak zmieniam na 5.
Kurczę, no widzisz.
Słuchajcie, ja się nie znam na tym ocenianiu, także sorki, ale już teraz widzę, że no źle oceniłem pierwsze.
Wpadniemy w kompleksy przez te konta widzów, ale zobacz jakie ranki, dużo tutaj, 20, nawet 29 i naprawdę solidne konto, powiem szczerze.
No są mocne. No. I tu widać, że każdym brawlerem też gra, więc nie miał po prostu na razie jak tej pasy tak samo zrobić, nie? On tam widziałem, że 22, No jak już takie wysokie pucharki, to dużo trudniej, nie?
Na pewno Łukasz jeszcze wyższą pasę dobije, a ja daję mu ocenkę tak według mnie szczerze, na spokojnie, kurde, dziewiąteczkę, bo to konto jest solidne.
No nie wiem, jakie konta jeszcze tutaj na dzisiaj przygotowałeś. Tak w ciemno mojemu daję 5, zmieniam to i jemu daję 8.
<laughs> Okej, dobra, ty troszkę surowiej.
Tu na pewno dużo lepsze.
Jak coś, to oglądajcie ten filmik do końca, bo w przerwie pomiędzy ocenianiem zagramy jeszcze jedną giereczkę z Damianem, która też będzie taką specjalną gierką, więc zostańcie do końca. A teraz przechodzimy do drugiego konta. Oj, teraz potężny klan Banda Łysego. Musisz dać tutaj ziomkowi mocną ocenkę, bo inaczej cię Banda Łysego napadnie.
Banda Franka. Okej, podobne puchy. A więcej na pewno ma ode mnie na solo, widzę.
Tylko jestem brązik 3 w lidze drużynowej też, ja zawsze na to patrzę, żeby tych brązy nie było.
No. Okej.
Więc tutaj taki minimalny minus będzie, ale taka nawet solidna zwycięska pasa.
Okej. Ale zobacz na ligę solo, tutaj też diamencik jest.
Solo już wygląda bardzo ładnie i spoko skinek w sumie do Chestera, a piękna ikonka gracza.
Fajną tą kartę bitewną ułożył moim zdaniem.
Ej, no, też ciekawie to zrobił. W ogóle szukam jakichś rzadkich emotek, jak macie, to sobie zawsze ustawiajcie. No i co, jest 26 minimum jedna, więc za to też tam plusik będzie, bo jakby nie było, to było gorzej, a jest to nawet git.
Fajne, fajne.
Okej, no to ja myślę, że tutaj dla niego wleci taka szósteczka i pół, szósteczka i pół, no.
Dobra, to zgodzę się.
<laughs> Okej. Następnie mamy prawdziwego Siren Heada, widzowie, nawet chłop ma tu kamerę ustawioną, kurde.
<laughs> O, idealnie.
<laughs> Potężny zadymiarz. Ej, ładny skinek do Spike'a od razu, za to plusik.
Ej, w ogóle ta kamera to jest chyba jedna z lepsza ikonek, bo ona jest animowana, nie?
Ona się rusza, nie?
To jest spoko.
I rzadko się kiedy zdarza, żeby była animowana, więc to jest kozackie. Oprócz tego solidne winki 3 na 3, tak już 4300 to jest ładny wynik. Są goldziki, więc nie mamy się w sumie do czego tu doczepić, nie?
Ale widać, że na solo też dużo grał, nie?
Tak.
1300 gierek prawie.
<laughs> Chyba fanem solo też tutaj ziomeczek jest. 26 też wbita. Bardzo dobrze, bo zawsze dajemy dodatkowe punkty, jak jest minimum jedna 25, a jak jest 30, to już dopiero jest pięknie, więc no, jaką dajemy ocenkę? Teraz może ty zacznij.
Ciężko, bo tak porównując do tamtych kont, no to na pewno jest troszeczkę słabiej, nie? Mi się wydaje. Też to ułożenie tutaj tej karty bitewnej jakoś poprzednio mi się bardziej podobało.
Okej.
No to dam taką szósteczkę.
Dobra, mówisz, że szóstka, a ja mimo wszystko tutaj walnę ziomkowi też szóstkę i pół, bo to konto według mnie jest bardzo podobne do tamtego wcześniejszego, nie?
Okej.
Więc tak to wygląda.
Ta mnie bardziej ta karta bitewna przekonała do siebie, nie?
<laughs> Okej, spoko.
Fajnie wyglądała.
Właśnie to jest też git, widzowie, w tej serii, że tutaj zapraszam kogoś i możemy mieć inne zdanie, nie? Więc jak coś, to musicie też nas zrozumieć, że nie zawsze się daje to samo. Dobra, następnie mamy chyba potężnego ziomka, bo nazwa tego klanu to jest AK Wrzos i widzę, że napisał mi, że ma 52 tysiące pucharków. I jego nick to Erekot YouTube, więc pozdrawiamy, jeśli jesteś youtuberem, brachu.
Dobra.
O!
Uuu, skinek fajny, nie?
No, w ogóle mi się to podoba, jeszcze dobrze pasuje z tą ikonką gracza piłkarską, więc za to też plusik.
Brok. Zobacz, ile zwycięstw 3 na 3, nie? Ponad 7 koła.
Chyba najlepsze dzisiaj konto, jakie było. Mega fajna zwycięska pasa.
Ładnie, tutaj ładne rangi też, bardzo, bardzo fajne. Ty, ale słuchaj, wiesz co ja bym zrobił inaczej? Ja bym kartę bitewną zamienił miejscami, że tego Mortisa z lewej, a z prawej tego Gnata.
No, już by to lepiej na pewno trochę wyglądało, no, ale to wiesz, ja też nie mówiłem im, żeby na takie szczegóły aż zwracali uwagę.
I lepiej by ci... No.
Teraz będą wiedzieć i w kolejnym odcinku na pewno już tak idealnie będą to dostosowywać jeszcze, a to konto według mnie to jest No dyszki nie dam, wiadomo, ale 9,5 myślę, że tu spokojnie może wjechać.
Okej. Fajne. Okej, no to ja bym dał w sumie taką dziewiąteczkę też.
Okej, no to co, teraz może zróbmy sobie taką lekką przerwę, bo zostało nam jeszcze 6 kont i zagrajmy sobie jedną gierkę, ale nie będzie to zwykła gierka, panie Damianie, tylko musisz mi wybrać numerek losowy od 1 do 76.
Aha. Dobra, no ale to jeszcze jak możesz, to kliknij 4 razy to najwięcej pucharków, żeby się zmieniło, wiesz, tam coś innego. 2, 3, 4.
Tak, dobra, dobra, dobra.
Jeszcze raz, czy nie?
<laughs> No, dawaj.
Daj jeszcze raz, dobra. I teraz tak, dawaj od góry i dawaj numerek 23.
Okej, 23, 18, 21, 22, 23, Eve. Okej, ja biorę Eve'kę, więc dawaj stary, ty też możesz sobie w sumie wybrać, myślę, że ty możesz sobie wziąć kogo chcesz.
Eve. Okej, dobra. Dobra, to wiesz co, zrobię podobnie, wezmę sobie tak z środka, kliknę 4 razy to i wezmę kogoś z środka.
Dobra.
O, myślę, że będzie git.
Okej, ej, ale fajny skinek w ogóle. Dobra, to lecimy z szybkim duoskiem.
No.
W ogóle jak wygramy tą gierkę, to dostanę jeszcze 2 star dropy, więc skupmy się.
Ty, torii, tylko musimy wygrać, bo ja mam 9% baterii.
O, dobra, dobra.
<laughs> Więc jak się szybko z tym nie uporamy, to może być lipa, więc trzeba nawalać.
<laughs> Spokojnie, może ci się rozładować telefonik jak najbardziej.
Okej, ile tutaj jest tych nowych brawlerów?
No teraz to w ogóle co gierkę <laughs> Larry i Lori to jest najgorsze, nie? Też tak pewnie macie, widzowie, napiszcie w komentarzu.
No ja ci powiem, że jak jakieś gierki solo odpalałem na 3 na 3 tam na tym 1000, to tragedia.
No, no, no.
<laughs> To 3 Lary i Lori kontra 3 razy Lary i Lori, nie?
<laughs> No. Tak szczerze to jest bez różnicy, czy gracie kurde na jakichś wyższych pucharkach, czy na niższych, zawsze go traficie w drużynie przeciwnej. To jest masakra.
Ale nie wiem, właśnie to jest bez sensu trochę, że mogą być 3 razy ci sami brawlerzy w jednym teamie. To powinni zmienić, mi się wydaje, wiesz?
To prawda, też mnie to często właśnie irytuje, no.
Bo na 3 na 3, no aktualnie, no to nie idzie wygrać z takimi trzema Larymi i Lorymi. No za mocni są totalnie, nie?
<laughs> Nie ma najmniejszych szans. W ogóle mamy już 5 power cubesów, więc fajnie tą giereczkę zaczęliśmy. Nie możemy tego przewalić z takimi cubami.
O, nie wiem, nie mów hop. <laughs> Bo jest 5 drużyn jeszcze.
W sumie tak, to jest to, że nikt nie deda. To jest też taka mapka, gdzie tutaj ciężko kogoś pozabijać.
A ja nie wiem właśnie, gdzie oni tu siedzą, nie? Tutaj jest ten Spike gdzieś.
Uważaj na każdy krzak, bo ja już tutaj, kurde, jestem tak przyzwyczajony do kamperów, naprawdę. Sam w sumie jestem kamperem nieraz, <laughs> ale no tutaj to się mocnych kamperów trafia.
Dobra, dobra.
Jak coś, to wpadajcie też koniecznie na kanał Damiana, bo tam będzie odcineczek ze mną za niedługo, więc możecie obczaić co i jak, link dam wam w opisie.
A będzie, dokładnie.
Oj, patrz, na mnie idzie.
No, bliźniak zły.
<laughs> 10 ma! Co jest? 10 power cubesów.
Dobra. Ten bliźniak ma 10? Ty, no to lepiej go nie zaczepiać.
No.
A gdzie jest ten trzeci? Gdzie jest ta trzecia drużyna? Halo.
Dziwne to jest, tam się nawalają.
No nie ma ich. O, dobra, już ich chyba załatwili.
Okej, już mam... <laughs> Mi pasuje.
Ty, no wjechał mnie. Nie, nie. No i...
Aj, oj, oj.
<laughs> Ale padaka. A ciebie Leon dojechał.
No, niestety, ale wiesz co, przynajmniej drugie miejsce, więc gierkę wygraliśmy i mamy teraz star dropy. Dwa star dropy do otworzenia.
A, no dobra.
Więc <laughs> dobre i to.
Fajnie, ty. Ja też będę miał.
No to co, moi drodzy, zobaczmy, co w tych star dropach będzie. Stary, obstaw rzadkość, co tutaj trafimy.
Bardzo rzadkiego trafiasz. Ale wiesz co, to ja tak samo mam 2 star dropy, nie? Więc ja tutaj pokazuję do ekranu.
O! Dobra, dobra.
Ty, co jest? No to bardzo rzadki będzie u mnie, u ciebie będzie legendarny.
<laughs> Okej, Mityk, dobre i to, nie?
Nie no, już zostanie na mityku, no.
Mityk, jestem zadowolony, więc co, klikamy, uwaga, żeby coś dobrego tutaj było!
Dawaj. O, do Eve akurat grałeś Eve.
<laughs> Tak, dopiero co nią grałem, więc w sumie zawsze coś <laughs> do kolekcji się przyda.
Tak ci wylosowałem.
I lecimy z drugim, może taki...
Ty, co jest? Chłop jakiś zbustowany stardropem ma, nie?
<laughs> Aż mi kamerkę zlagowało. Let's go!
Nie wiem i znowu mityka dostałeś tako. Aha.
Patrzcie to, widzowie, co tym razem? Może skinek jakiś już tutaj wleci?
No nie, Nani, ale spoko.
Ale ładna emotka, no.
No. Dobra, ty, słuchaj, bo ja ci jeszcze otworzę dwa stardropy, to czekaj, to ja teraz otwieram.
Dawaj, dawaj, to teraz ty robisz opening, stary, no.
O, tak, pięknie, no. Dobra, nieważne. To do skipa będzie, <laughs> to mnie do odcinka nie wleci, czekaj, drugi.
Okej.
Ta, ty dostajesz dwa mityczne, ja dostaję dwa zielone i yellow. Super.
<laughs> Spoko.
Dobra, nieważne. Super gierka.
Dobra. Następnie klanik Kocham Brawl Stars i tutaj mamy Julę, która ma 9900 pucharków. Ej, Jula zaraz 10k wbije pierwsze swoje.
O, no jeszcze 99, dokładnie.
No więc życzymy powodzenia, Jula. I jak coś, no to nie przejmujcie się, jak damy wam troszkę niższe ocenki, jak macie mniej pucharków czy coś, no bo my tutaj trzymamy za was kciuki, żebyście je wbijali jak najbardziej, ale po prostu porównujemy do najlepszych kont, nie? Więc co powiesz o koncie Julii?
No, tutaj takie dosyć świeże konto, nie? Dopiero pierwsze 10k jest zbijane.
Dokładnie. Zobaczmy jeszcze szybko rangi, nie?
Ale fajna ikonka gracza. W sensie, widziałeś profilowe?
Już zobaczę. Oj, no w sumie...
Pa, jaka skarpetka, tak?
<laughs>
Też takie niespotykane.
Tak, fajnie to ustawiła. Pucharki już tutaj widzę, że powoli tam jakieś 20 rangi się pojawiają, więc coraz lepiej. No co, Jula?
Edgar Frank, mainowany tutaj.
Życzymy ci powodzenia, nie? Nie obraź się, nie mogę ci dać większej ocenki niż 3 na 10, ale konto jak na te pucharki nie jest złe i życzę powodzonka, wierzę, że za niedługo na pewno będzie wyższa ocena.
Dobra, no to ja daję 4.
Okej, dobra, masz od Damiana czwórkę i fajnego skinka masz w ogóle. Taki ładny, nie?
To łącznie 7. 7 na 10.
No, <laughs> nie jest źle.
<laughs>
Teraz widzowie konto prawdziwego youtubera Yoshi Mayo. Czy to prawdziwy Yoshi?
Ua.
<laughs> Konto Jupitera normalnie. Nie no, 20 koła pucharków, spoko. Powiem tak, fajny skinek, w ogóle grałeś nim, nie?
Tak, no właśnie przed chwilą grałem tym Fengiem. I co, no tutaj na pewno fan Fenga jakiś, nie? W karcie bitewnej go ma.
Oj tak, może jest jakaś 25 na nim, uwaga. Tak, 27 nawet.
27, no to mainowany tutaj Feng.
Widać, że to ulubiony zadymiarz. W sumie Fang jest mega mocny, to prawda. No co, Liga Drużynowa mogła być ciutkę wyższa, solo całkiem ładnie. Fajne nawet winki 3 na 3. Nie jest źle, mordko. Według mnie ocenka tutaj dla ciebie taka piąteczka, może nawet 5,5 na 10 spokojnie może wlecieć.
No to się zgadzam, też 5,5 daję.
No, konto całkiem fajne. No i teraz widzowie mocny klanik. Ten ziomek napisał taką ciekawostkę, że to jest najlepsza pod względem pucharków akademia w Polsce. Czyli nie główny jakby klan, tylko akademia klanu najlepsza, jaka w ogóle jest z wszystkich klanów.
To jest Wojownicy Mocy 2, okej.
Więc ciekawe, tak, Wojownicy Mocy 2. Tu mamy ziomka o niku Adixek, który ma 54 koła pucharków. Ty jest tu, oj. Ej, co to jest za konto potężne?
12k winów 3 na 3 prawie.
No i jeszcze chłop ma w ogóle diamenty powbijane w ligach mocy.
Dobra, dyszka.
<laughs> Od razu dyszkę?
<laughs> Ja tu nic więcej nie mówię, nie?
No jest jeszcze 30 rank, więc rzeczywiście tutaj nie ma co się nawet zastanawiać. Myślę, że dyszka bez problemu dla ziomka tutaj się należy.
Czy wbijał to jeszcze przed nerfem kita, czy po, nie? Bo jak po, to giga szacun.
No, to dopiero by było ciężkie. Zobaczymy, czy w ogóle ktoś kiedyś będzie miał tutaj jakąś ocenę, która wywali skalę, że będzie większa niż 10 na 10, ale póki co ten ziomek ma najlepsze konto.
Okej, czyli można dawać na przykład 11.
Tak, można jak najbardziej, no.
Dobra, dobra. No to tutaj daję dyszkę na pewno. Tutaj full.
No to mordeczki, teraz wyjątkowe konto. Konto prawdziwego <laughs> hakera, który znajduje się w klanie Stopy Janusza.
Stopę Janusza. Haker?
Patrzcie, jest tutaj, no to jest prawdziwy haker ewidentnie, nie?
O.
To widać po niku już.
Oprócz tego karta bitewna pojaka. Nie, jedynka to jest najrzadsza chyba w tych złotych, nie?
Tak.
Więc to nie są takie aż rzadkie te ikonki.
Mhm.
Gdyby była jedynka, to było lepiej. Są brąziki, więc te brązy do poprawy. Ale jakieś...
No powiem ci, że jak haker, to ja liczyłem, że tutaj przynajmniej 99 zwycięskiej pasy będzie, nie?
<laughs> No w sumie tak, liczymy na ciebie, haker, że to wbijesz za niedługo.
By się przydał jakiś taki pasujący skin od razu, jakiś taki, nie wiem, na przykład wirus 8-bit czy coś, jakiś taki hakerski.
Bez kitu, no. Ej, to by było idealne wtedy, to było takie totalnie idealne konto hakera. No ten brązik mi się tutaj nie podoba, jakby on był jeszcze poprawiony, to byłoby jeszcze lepiej, ale winki 3 na 3 jak na te pucharki nie są złe, plusy jakieś tutaj też są. Skinek do Miko całkiem spoczko, więc ocenka ode mnie dla hakera tutaj wlatuje też 5,5, tak, 5,5 na 10.
No dobra, ja dam szóstkę.
O, to zaszalałeś. No dobra, lecimy teraz, mordki, z kolejnym kontem, to już przedostatni dzisiaj. Pamiętajcie, że jak was tutaj nie ma, to się nie przejmujcie, w kolejnym odcinku może akurat was wezmę. Karmel, masz mega ładny nick ustawiony, podoba mi się.
Ile? Czekaj, bo ja teraz właśnie zauważyłem.
Ej, też teraz się kapłem.
Zwycięstwa jednoosobowe, on to chyba zrobił specjalnie, nie?
<laughs>
Żeby do odcinka było 4-4-4.
4, 4, 4, 4, fajnie to wygląda, szczerze.
Ale widzisz 3 na 3?
Też to widzę. Boże święty, on ma więcej winów 3 na 3 niż niektórzy pucharków.
Dobra, słuchaj, Torii, 11 już daję.
Serio? Aż tak tutaj dajesz?
Widzę, że nie ma karty bitewnej ustawionej, ale to pewnie z wyboru, bo po prostu tak.
Mhm, okej.
Zobacz, co on tam ma niżej. Czołg.
Wiesz co, ja jeszcze... A, czołga jeszcze ma.
No.
Ty, a ja bym jeszcze zobaczył tutaj, 30 rangi są 3, więc no konto jest przepotężne. Powiem tak, ja jedenastki nie dam, dam dyszkę, bo jest fajne.
No ja daję 11.
Czegoś mi brakuje, mimo tych potężnych winów 3 na 3, ale ja daję dyszkę. Od Damiana masz 11, więc w sumie fajna ocenka. Ziomek niestety, którego jeszcze mieliśmy sprawdzić, podał mi złe ID, więc nie mam jak tego obczaić. Przepraszam was najmocniej, ziomeczki.
No to weźmy może kogoś od ciebie z klanu najwyżej.
Okej, to jest dobry w sumie deal.
Jakiegoś twojego klanowicza. Dawaj tego, co ma najmniej pucharków. Zobaczymy, jakie ma konto.
Mnie chcesz oceniać? <laughs>
Klanowicz. A to ty jesteś. <laughs> Nie. I dobra, ty masz jakichś mocnych, mocnych klanowiczów.
Ziemowitek. No, to prawda. Bierzemy ziemowitka.
O jest.
<laughs> Mamy.
Ty, jaki Mortis. Jaka karta bitewna też animowana, spoko.
Ładnie to dostosował, no, bez kitu, fajnie to wygląda.
Zeta, ale już tak winów no nie ma wiele, nie? Jak tamten.
No, to już nie jest to samo, ale i tak, no konto jest piękne. Tutaj same 25 praktycznie, więc panie Ziemowitek, ode mnie plusa jeszcze za klanik dostajesz.
Bardzo dobry gracz, no. Szczęśliwa siódemka na zwycięskiej pasie. No to siódemeczka, Imo.
No właśnie. Siódemeczkę mówisz? Ja bym dał mu mimo wszystko takie, no 8 myślę spokojnie może wejść.
Albo ósemkę.
Popraw trochę jeszcze zwycięską pasę, bo konto jest solidne, no.
Nie no, bardzo ładnie to wygląda, nie? Sam bym chciał <laughs> takie konto.